Dzień dobry, drodzy widzowie. W dzisiejszym Fleszu pogadamy trochę o drewnie na wodzie. Dowiecie się też o potencjalnym wycieku, ale już nie z basenu, a z Ubisoftu, związanym z Assassin's Creedem, podejściu do nowej gry Naughty Dog, czy o żalach Lorda Gabena. To jednak nie wszystko, zostańcie z nami, lecimy. W sieci pojawiły się plotki o pierwszym Battle Passie z Assassin's Creed Shadows. Rzucają też nieco światła na usługę Animus Hub, wcześniej znaną jako Assassin's Creed Infinity. Ma ona połączyć wszystkie gry z serii. Według użytkownika Reddita pierwszy Battle Pass nazwany zostanie Eye in the Dark i będzie składać się z dwudziestu poziomów. Za ukończenie dostaniemy między innymi monety I S U, to waluta, którą wykorzystamy do zakupienia nowej zawartości w specjalnym sklepie. Otrzymamy też przedmioty kosmetyczne oraz materiały o nazwie Tatara Coal i Lacquered Metal. Nie wiadomo, do czego posłużą, ale wskazano, że będą używane w hubie. Użytkownik Reddita odpowiedzialny za wyciek dostał od Ubisoftu powiadomienie D M C A i musiał usunąć większość screenów. Ubisoft odniósł się też do doniesień o Animus Hub. Poinformował, że wszelkie nagrody dostępne w jej ramach będą darmowe. W planach nie ma płatnej subskrypcji bądź Battle Passa. Gracze będą otrzymywać nową zawartość i misje bez dodatkowych opłat. Więcej szczegółów ma zostać ujawnionych bliżej premiery Shadows. Szef Naughty Dog Neil Druckmann podzielił się informacjami o nadchodzącej grze studia. Ma ona powstawać już cztery lata, a Sony podobno nie ingeruje w proces produkcji. Druckmann podczas transmisji prowadzonej przez Game is Tube zdradził parę informacji na temat wpływu Sony na tworzenie kolejnej produkcji. Deweloper ma pełną kontrolę nad kreatywną stroną gry. Naughty Dog zaoferuje nam produkcję, która nie powstawała w wyniku nacisków z zewnątrz. A przynajmniej tak mówią. Tytuł ten powstaje od dwa tysiące dwudziestego roku. Na ten moment nie wiemy jednak, o czym dokładnie będzie ta produkcja. Po stronie Sony leżeć mają jedynie kwestie związane z promocją i wydawaniem gry. To właśnie japoński gigant ma decydować o tym, kiedy gra zostanie oficjalnie zaprezentowana światu. Jak myślicie, czym będzie nowa produkcja Naughty Dog? Dajcie znać w komentarzach.
Great things.
Björn i Jennifer Pankratzowie w wywiadzie dla gry online wyrazili uznanie wobec polskich fanów serii Gothic, w tym twórców Kronik Myrtany. Powiedzieli o was, że wykonaliście kawał niesamowitej roboty. Gothic to w naszym kraju marka kultowa, głównie dzięki pamiętnemu dubbingowi. Zadbano o to też w Kronikach Myrtany, czyli znakomicie przyjętej modyfikacji do Gothica dwa, która prawie trzy lata temu podbiła Steama. Pankratzowie doceniają entuzjazm polskiej społeczności, który nazywają wręcz kultem Gothica. Uznają, że kultowe R P G należy teraz nie tylko do Piranha Bytes i jego byłych pracowników, ale też właśnie do graczy. Para ma też teorię na temat tego, dlaczego niszowe niemieckie R P G cieszy się kultowym statusem w Polsce. Ich zdaniem zarówno Polacy, jak i Niemcy wychowali się na bajkach i baśniach. Przyczyna sukcesu ma leżeć też w tym, że w grach Piranha Bytes gracz musiał myśleć samodzielnie i decydować o tym, co zrobi, a do odbiorców znad Wisły to zwyczajnie bardziej trafia.
Pełny wywiad z twórcami Gothica oraz założycielami studia Pithead znajdziecie na stronie gry online kropka p l.
Zarazą dla króla, którego nigdy nie widziałem.
Od dziś aż do piątku odbywa się druga edycja Game Pass Festival, podczas którego streamerzy, influencerzy, przedstawiciele polskich studiów gamingowych, a także specjaliści spoza branży gier będą opowiadać o swojej pracy, gamingowych historiach, no i oczywiście grać w różne gry dostępne w abonamencie Game Pass. Transmisje będą odbywać się na Twitchu, na kanale Xbox Polska oraz kanałach zaangażowanych w festiwal twórców, takich jak Generator Frajdy, Nimuena i wielu innych, a całość poprowadzi Dominik Boss. Na widzów czeka również duża pula nagród. Jeśli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do kanału Twitch Xbox Polska, na którym transmisja trwa cały tydzień w godzinach czternasta dziewiętnasta.
Is a chance to feel something new.
Kiedy G T A sześć wreszcie ujrzy światło dzienne, grafiką może rywalizować z G T A pięć. Wszystko za sprawą fanów, którzy nieustannie dopieszczają produkcję z dwa tysiące trzynastego roku. Jedną z najciekawszych modyfikacji pozostaje Natural Vision Evolved. Zespół Raised udostępnił kolejną aktualizację wynoszącą grafikę na kolejny poziom. Lustrzane odbicia dodano do wszystkich powierzchni, na których w realnym świecie mogłyby się znaleźć. W bocznych lusterkach aut możemy zobaczyć innych uczestników ruchu drogowego. W podobny sposób zachowują się także karoseria pojazdów, szklane budynki czy kałuże. Eksperci z Raised popracowali nad realistycznym oświetleniem, rozdzielczością cieni, głębią oraz przezroczystością chmur. Przysiedli nawet nad wizualnym aspektem reflektorów samochodowych przeszło stu modeli z G T A pięć. Dodali także między innymi nowe tekstury dróg, jak również dźwięki syren, ambulansów i policyjnych radiowozów. Twórcy moda N V E chętnie dzielą się postępami na YouTubie. Działalność grupy można wspierać poprzez serwis Patreon. Koniecznie dajcie znać, jak wam się podobają zmiany wprowadzone w grafice G T A pięć. Valve celebruje dwudziestą rocznicę wydania Half-Life'a dwa. Opublikowali film dokumentalny, w którym Gabe Newell przyznaje, że kwestię epizodu trzeciego uważa za swoją osobistą porażkę. Materiał koncentruje się na historii Valve oraz procesie powstawania Half-Life'a dwa. Okazuje się, że jednym z powodów odstawienia ostatniego epizodu na półkę była premiera F P S-a Left four Dead. Twórcy dodatku do Half-Life'a dwa zostali oddelegowani do pomocy przy strzelance z zombiakami, po powrocie zaś uznali, że przegapili swoją szansę. Przerwa przekonała zespół do konieczności stworzenia nowego silnika, czego konsekwencją było porzucenie projektu. Z perspektywy czasu inżynier David Speyrer stwierdził, że dwa lata wystarczyłyby do ukończenia epizodu trzeciego. Film zdradza, że gra miała dziać się na Arktyce i miała pozwolić nam na używanie nowej broni – Ice Guna. Z jego pomocą mieliśmy zamrażać przeciwników, tworzyć ochronne bariery lub podesty ułatwiające między innymi przekraczanie wysokich ogrodzeń. Szkoda, że nie mogliśmy sami ocenić, czy epizod trzeci sprostałby naszym oczekiwaniom. Tymczasem jednak możemy zdobyć na Steamie za darmo podstawową grę wraz z dwoma wydanymi rozszerzeniami.
Happens to be completely destroyed or Under construction again.
Zapowiadany basenowy stream Andrzeja Śledzia z Gothica dwa wreszcie się odbył. Twórca zobowiązał się do tego w ramach zbiórki na rzecz powodzian, która osiągnęła olbrzymi sukces. Stream potrwał około trzech godzin i dobiegł końca w niedzielę wczesnym wieczorem. Średnio oglądało go dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy osób. Andrzej Śledź skwitował go słowami: czy było warto? Zostawię to wam. Specjalista do spraw marketingu w studiu Fallen Leaf oraz menedżer do spraw rozwoju biznesu w M S Games wywiązał się z obietnicy. Zbierał rzepę w drodze do Khorinis. Co ciekawe, internauta za Gotikiem, delikatnie rzecz ujmując, nie przepada. Śledź pokusił się nawet o testy medyczne, które miałyby dać odpowiedź, czy jest zdolny do wzięcia udziału w wyzwaniu. A to tylko jedno z zadań, które Śledź będzie musiał wykonać w najbliższym czasie. Jako że zbiórka osiągnęła kilkanaście progów pieniężnych, na twórcę czekają też wyzwania pokroju wzięcia udziału w biegu na dziesięć kilometrów w bluzie Gothica. W momencie pisania flesza w serwisie Się Pomaga kwota zbiórki przekracza sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Osobiście nie mogę się doczekać tego biegu w bluzie Gothica.
Kurwa, myszki utopiłem! Kurwa, działa. Moment!
Właśnie się dowiedziałem, że dzisiaj jest Dzień Myszki Miki, więc nie wiem, co mówi myszka Miki. Riki, tiki, fiki, <laughs> Miki. Jezu, dobra. Się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.